O, tak.
Dobra, widzowie, siema. W Bedwarsach.
Witamy serdecznie.
Pierwszym na kanale, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Pierwszy odcinek. Tam mamy nasz czerwony.
Już ostrzegam, że będzie bardzo mocno myszka katowana w tym odcinku.
Złoto, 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 złoto. Ale kurde, musisz czekać, aż dostaniesz dwa złota. No i wtedy raszuj. Bo jak dostajesz to jak dasz jedno, no to...
Nie, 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 nie. Pierwszy bed. Dobra, rozwaliłem. Ej, co? Ziomciuś, co ty tu robisz? Łatwo. Jak tam ci idzie? Jak ci tam idzie?
Spoko.
Albo dobra, wezmę sobie 4 na drabinki, bo bardziej...
Dobra, no, mów, mów, mów.
Bo drabinki bardziej się opłacają niż wiadro, bo wiadro na tym serwerze, ono jest jednorazowe tylko.
Tak. Mhm. Dobra, ja ci powiem tak, mamy obudowane łóżko na poziomie totalnego tryharda.
O Boże. Widzę, że fajny chlebek.
Tak.
Teraz zieloni, ej, mogę kupić, albo Fireballa zrobię. Fireball, tak. Próbuję do zielonych enemy przeskoczyć.
Możesz spróbować, ale nie wiem, czy kogoś zabić.
Ja kiedyś grałem w Bedwarsy rok albo 2 lata temu na innym serwerze. No chyba tego nie słyszeli, no chyba nie. No chyba nie.
Co, Fireballa?
Ta Fireballa usłyszeli. Jestem u zielonych.
Dobra, biegnę.
No on jest cymbałem.
No ja
On jest cymbałem.
to ci powiem, że ten...
Nie!
Ej.
Nie, kurde. Ale nie mają beda.
Ale
Przecież no tylko nie próbuj powiedzieć, że będziesz owca robił.
<laughs> No a co mam jednak robić? Te zbrojka? Ta po ile tam jest ta zbrojka?
No zbrojki. Po 6. Serwer to jest Kokskraft, jak coś. Jakby się ktoś pytał.
Jak chcecie, to możecie pograć też.
Postawię sobie tu takie coś.
Runa. Przestraszyłem się, że ktoś tu wbija już powoli. No to ja mogę sobie zbrojki, tak.
Dobra, ja idę na diaksy do zielonych.
Mamy jakiś ten? No weź diamenty, bo nie mamy kompletnie tego, nic.
Mhm.
Ktoś bił pewnie. Na górę. Do nas pewnie. Coś.
Nie, zielony na diaksy.
Zielony na
Zabiłem go. Lecą fioletowi do nas. Znaczy różowi.
Dobra, widzę.
Ja im walnę fireballa, okej? Nie, nie dasz rady z nim. Solo.
<laughs> Ja pierdzielę. Po prostu kombo idealne. Chłop sobie przyszedł, zabrał i poszedł. To jest to logika, kurde.
Jestem idiotą. Ja nie umiem wyliczyć tego TNT.
Nie no.
Ja bardziej jak do TNT jumpów jestem przyzwyczajony z tego, z Craftplaya.
To...
Te TNT jumpy tam fajne były.
A to no...
Musimy różowych rozpieprzyć, nie wiem jak, ale musimy ich rozpieprzyć.
Ja ich... O.
Kupuję dwa TNT i po cichu do nich lecę.
Trzymaj. 3, 3, 3, 3, trzymaj.
O kurde.
Mam dwa szmaragdy jakby co. Po cichu to byśmy mogli...
Lecą znowu, lecą znowu.
No ale oni sobie zbierają emy.
No nie wiem.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go! Gdzie ty jesteś?
No ale dlaczego ty się z nim solo bijesz?
Ja pierdzielę. Nie wiem, no, ale myślałem, że przyjdziesz mi tu pomóc.
Nie, dlaczego nie powiedziałeś?
No dobra, super. No to się patrzy, kurde, no myślałem, że jesteś za mną i tam się razem wbijamy.
Ale go przegoniłem, kurde.
No, bo zostali jeszcze złoci. No zabiłeś go czy nie?
Jednego.
Nie. Czekaj, co oni zrobili tego taktykę Wojana?
No ja mi robię...
Abordaż?
Mają po bedzie.
Mają po bedzie?
Kurde, mają po bedzie.
Załatwiłeś po bedzie?
Rozwaliłem im beda, tak.
Dobra, nice, dobra, dobra.
O, trochę serce...
Złoci u nas, złoci u nas.
Nie.
Złoci u nas, złoci u nas.
A to ty. Dobra, ty bądź na bedzie, ty bądź na bedzie.
Nie, złoci tu.
Ja ich ten...
Dobra, będę na bedzie, będę na bedzie.
Leć na beda, ja tu zinfiltruję. To. Prawie mnie zrzucił. Siedzi za kaczką.
A gdzie jest?
Co to jest? Kaczka, no. Ej, leci z TNT!
Widzę, widzę, postawił, czekaj.
Kurde! Ma dobre PvP!
Ja pierdzielę, nie umiałem go trafić. Chyba na połóżku.
Gonię go, nie. Obudowywuj, ja go gonię.
Przecież mamy obudowane.
Dobra, nie trafił.
Mamy obudowane, chłopie. Kurde,
Chociaż... Dobra, nie, tak się z nim nie bije, nie ma opcji.
budowlanka .pl. No, złoci nam wbili tutaj, próbowali. No, szybko ten miecz zbieramy na miecz. No, słabo, słabo. Nie ma, nie ma.
O kurde, dobra. Mam go.
Dobra.
Rozwaliłem. Pięknie. Widzowie...
Dobra.
Ale po takiej przerwie musicie zostawić subika, bo kurde, jakoś mi to idzie nawet.
Dawaj złoto.
O.
Jakoś.
Chcesz złoto?
Nie, już mam, dobra, nieważne.
Wywaliłeś miecz.
Wiem. No bo po co mi kamień?
Tych różowych trzeba skończyć. Oni ciągle biegają po środku, pewnie potki będą chcieli robić.
Tak.
A to mi się nie podoba.
Nie, to... No nie biegają po środku ciągle.
W najgorszym wypadku, widzowie, musimy się przeprosić, ale będzie potrzebny chyba łuk.
Złoci są... No to ja to załatwię.
<laughs>
Czekałem tylko na te słowa. Potrzebuję więcej diaksów. Kompletnie nie mam diaksów.
Jestem u nich na kaczce. Tylko nie wiem. Oni są tu we dwóch, kurde.
Potrzebujemy diaksów.
We dwóch tu są. Najlepiej jakby na most któryś z nich wszedł.
Ty, pozbierałbyś diaksy?
Ale oni wiedzą, że tu jestem. No nie dam rady, ja ich chcę zniszczyć. A tam są złoci. A chyba ich nie ma w bazie, abym to mógł wykorzystać.
No idzie. Ktoś idzie tutaj do nas.
Musisz sobie z nim poradzić, bo mnie tam nie ma.
No to dzięki.
Ja chcę złotym wyro zniszczyć. Nie wiem, dlaczego te różowi tego nie... Trapa mieli. Kurde, nie widzę nic. Szybciej. Idzie na górę. Sekretne życie zwierząt żółtych.
Nie, po nas mamy. Mamy po bedzie. No bo kurde chłop tu przyszedł z TNT.
Nie!
No co ja mogę zrobić?
Ja pierdzielę. I my to jeszcze przewalimy.
No nie, no ja nie mam szans. No jak chłop se tak nawala, PvP.
A, zostałem sam.
Prawo, lewo, kurde, ten. Kręci się jak nie wiem co. A, pierdziele.
Kurde, i co teraz? Wracać, nie wracać?
No, no myślę...
Ale jest lipa fest.
Ach, o Boże, chłop ma tu wodę totalnie. No ja pierdzielę.
O co jest? Fall damage'a nie dostałem.
No musiałbyś, nie wiem, chyba zrobić sztamę z różowymi, bo chłopie, oni mają totalnie ten, wszystko. Ten, mają zbrojki, zaraz pewnie mieczyki.
Shit.
Dobra, czekaj, dobra, to ja idę do ciebie, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Z góry?
Ja się ekspię teraz.
Tutaj jeden jest, ten szczyl jeden, nie, to ten drugi.
Bym mógł jeszcze kupić, kurde.
Tutaj jesteś.
TNT. Jeszcze jednego gapa.
A, ty jesteś przy tych żółtych, naprzeciwko złotych, na morskich oki.
Z tym nic nie zrobię.
Typo chyba cię nie widzi. Typo idzie, typo idzie, typo idzie. Uwaga, uwaga, uwaga. Typo idzie.
Taki chojrak, tak?
Postawię TNT ten.
Wiem, że postawił TNT i je zmarnował.
Schował się za kaczką, ma fireballa, ma fireballa, uwaga.
Też mam fireballa.
Uważaj, uważaj i rzucił. Dawaj, klepa, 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 pam, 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 pam.
Mam lepszy miecz.
Dobrze, ładnie. Dobra. To jest ten słabszy, a ja się byłem z tym lepszym, to... Ten różowi atakują złotych.
Dobra, niech się atakują.
No i dostał. Spadł. Ale żyje. Dobra, słuchaj, musisz zrobić taką akcję, że oni będą się klepać, a ty no na cicho wejdziesz ten.
<laughs> Widzowie, nie wiem, czy to chcę robić.
To gdzie ty jesteś? Co robisz tu?
Nie, brakuje mi trochę.
No musisz szybko. No nie masz czasu. Musisz rozwalić złotym beda. Bo jak nie rozwalisz...
Wiem, że muszę im rozwalić, ale ja się muszę wyeksić do tego. To nie jest takie proste, niestety.
Bo jak im nie rozwalisz, to ten. A oni zabiją różowych, no to mamy problem już. Ty masz w sumie problem, bo ja tylko jestem spektatorem. Okej, co oni tu mają? Oni mają tutaj szkło, jak widać. I jest taki jeden martwy punkt, gdzie byś mógł
Nie, chyba nie, ty tu nie idziesz, ziomciuś.
no jest taki jeden martwy punkt, który byś mógł rozwalić. Wiesz, że z nim nie wygrasz. Chłop ma lepszą zbroję, plota.
Wiem!
No nie, no chłop miał lepszą zbroję, miał plota, miał diaksy, chodzi po diaksy i tak dalej.
A jak ja ich nienawidzę.
To nie Czy my kompletnie po diaksy nie szli? Stój tam na spełniarce.
Nie, ja robię rush.
Chodź, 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 nie, nie, nie. No aż będziesz mieć 2 złota. Jak będziesz mieć 2 złota, możesz lecieć.
Ale po co 2 złota, ja 12 do 12 lecę.
No bo ja potrzebuję. Ale potrzebuję ja. Weź poczekaj do tych dwóch.
Ale to jest bez sens.
Czemu? No i dobra, daj, dobra, dzięki. No i możesz lecieć teraz. Drugi chyba. No. Zajebiście.
No, ty jesteś... Nie, nie. Oni...
Co? A, on jest to ten.
Musisz kupić kilof.
Czekaj, bo jestem zajęty.
Zrobimy tak sprytnie. Patrzcie. No dawaj. Dawaj. Oliwa Kea. Oliwka Ea. Oliwka Ea. No. Nie, ja nie będę na nią skakał, mimo tego, że bardzo kusi.
Dobra, nie. Biegnę. Będę biec. Biegnę.
Dobra, jedna spadła.
Fuck.
Jedna spadła.
Piłem fireballa przez przypadek do zielonych.
Ja pierdzielę.
Przez przypadek, bo ja chciałem zjeść cegapa. Ja pierdzielę.
Czego ty to zrobiłeś?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Kill off jest potrzebny, dobra, to ja kupuję kill off.
No, jest potrzebny.
Dobra, kill off żelazny mam. Biegnę.
Ja ich będę bił, a ty im niszcz beda.
Dobra. Różowi ten. A, zabił mnie! Dobra, zepchnął mnie, zepchnął mnie. Widział, że ja poleciałem.
No kurde, ale kilof ci zostanie, od razu biegnij tu, nie ma co.
Tak.
Ona se kupiła seta, ta oliwka Ea.
Ja mam pomysł.
Biali do nas szli chyba. Albo na diaksy.
No, nie, w sensie nie, no chyba nie diaksy bardziej, ale nie wiem.
Na schodach się nie mogę bić, bo oni będą mieli przewagę terenu, widzowie.
Dobra, czekaj, to już tylko lecę kilo kupuję i już lecę. 2, 3. Dobra, kilo kupiony. To dobra, biegnę.
On znowu na mnie chyba... Oż ty!
Dawaj. Nie, bo on chyba do mnie leci. Zmarnował frajerbora.
Spadł.
Uważaj, bo poleciał.
Nie! Słabo.
Mamy jednego.
Ja tam... Coś wybuchło.
To u mnie. Oliwka!
Co, Oliwka?
Mam ich! Rozwalam.
Rozwaliłeś im beda?
Nie, nie rozwaliłem. Bo zabiłem tylko.
Dobra, jestem tu,
Mam, rozwaliłem.
Rozwaliłeś.
Tak, rozwalony.
Kurde, dobra, to ja TNT wyrzucam na most.
Mamy to, rozwaliłem. O!
Nie wiem, o co chodzi z tym fall damage'em, ale...
No ja się buduję.
Trzeba... Widzowie.
No ja pod jak się buduję.
Patrzcie.
Trzeba ich zabić.
Sekretne życie niebieskich.
<laughs> Gatunek wyginiony. <laughs> Czekaj,
Leci Oliwkea.
żółć, o, różowi są.
Lecą do nas.
Biegnę. Obrona województwa śląskiego.
<laughs> Tego się nie spodziewała. O! Fireball! Ping-pong! Ten.
Dzięki.
<laughs> To pięknie. Dobra, teraz...
Ping pong. Ping pong.
Różowi są. Ej, zbierałeś diaksy?
Zebrałem, ale jeden tylko.
Tu są nie... Chyba tu.
Trzeba polecieć ten. Różowi tamten.
Ej, czy ty masz kill off?
Mam.
Różowi teraz są priorytetem, bo oni są najbliżej nas chyba. Jak to są różowi?
Kill off. Dobra, lecę. Dobra, pobiegnę ci pomóc. Diaksa nie zbieram nawet.
A chyba to są biali. A, to są biali.
To są biali.
Pozwól, że kupię sobie seta.
Zieloni nam rozwalają!
Nie!
Ja pierdzielę, nie zauważyłem.
Dobra, kurde, dobra, wal, nie wracaj tam, nie wracaj tam lepiej.
Ja pierdzielę. Idę po diaksy. Diaksy moje.
<laughs> Kurde, mogłem refa kupić.
Ja pierdzielę, wiedziałem, że tu pójście jest ten. Zieloni, różowi, dobra.
Co za frajer, no!
Dobra, no przynajmniej nie musimy używać materiałów po ten.
I... O nie! Co jest? Co mnie walło?
Zginąłeś, prawda?
No, zginąłem.
Ja miałem taktykę z moim znajomym. Myśmy mieli taktykę po prostu niszczenia.
Ty wiesz co, chyba Mateusz będzie potrzebny.
I początkowa taktyka była taka, że
No już różowy leci, już ciśnie. O co chodzi dzisiaj z tymi różowymi? Dobra, on se spadł. Oni gliną oblepiają to.
ja to endstone'em zrobiłem. Niestety endstone'em trzeba było, bo jak już tacy z podsłuchu już lecą, no to niestety musiałem tak zrobić.
Tak, tak, skacz, skacz.
Przykro mi, że musicie patrzeć na takie coś z mojej strony.
No co ty chcesz tu zrobić, typie?
Kurde, dobra, zrzuciłem go.
On ma 1 HP, totalnie.
Szybko, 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 szybko!
Dobra, nie rozwalię stone'a, nie rozwalię stone'a, Bambi kiedy tyle.
Szybko! Jest!
O, i zginął nagle, ojoj, zginął chłopek.
Ja nie mogę nie trafić! Ale jest!
Niebieski się do nas buduje, co?
Ej, no ty jesteś głupi! W sensie niebieski!
Wiem. Dobra, uff.
Musi, no co to jest?
Ale co, zobacz, z którego punktu przyszli niebiescy.
I specjalnie do nas.
Kurde.
Coś walło.
Co tu ten? Ta różowy ten.
Różowy do nas! No ty k***o. <laughs>
Ja pierdzielę, przyszedł bomber. Bomber clutch. To teraz mamy problem. Niebiescy se tam ten. No i idzie tutaj niebieski do nas.
No nie, muszę wracać przez to.
Nie, dobra, ja uciekam. Przecież no i tak łóżka nie mamy. To po co tam idzie?
No jaki fokus na nas, jakby wiedzieli.
<laughs> Że nagrywamy.
No jakby wiedzieli, że nagrywamy, dosłownie. Ty jesteś, prawda?
Nie, to nie. Co ja bym poszedł na taktyczny diaksy.
Ja cię osłaniam jak coś. Jest tam niebieski!
A, bo on poleciał z góry. On był na dachu naszym.
To jest spocu jak... Co to ma być w ogóle?
Gdzie są diaksy?
On tu się buduje.
Tam są diaksy.
Albo leci na makrze.
Chodź, czekaj, bo myśmy źle poszli.
Ty on... Ej, nie zostawiaj mnie! Ej, nie!
Co? O, fa.
Tak, dobrze! Dobrze, dobrze. Źle!
Co ja mam ci powiedzieć?
Nie, tam nie było podłogi. Dobra, ja też jem refa. Chyba że on spieprzył.
Gdzie on jest? Cyjan. Cyjan tam jest, dobra. Pójdź po diaksy.
<laughs> Nie, no chyba nie. No tu jest ten debil.
No to uciekaj od niego, ja wróciłem do nas.
Aha, czemu nie informujesz o takich rzeczach? Nie! Nie! Nie!
Zginąłeś.
Jak on tak szybko do mnie podbiegł?
O, czy płonie!
Ej, jaki... Co? To jest on!
No co? No jak?
Ej, to jest on?
Ze mną zagrał.
Nie dość, że narkoman, to jeszcze spocuch. Jak teraz nie wygramy, to dzwonimy do największego oceńca.
Damy radę.
Chyba.
Ale to zagramy z nim w następnym odcinku. Musicie dać dużo łapek w górę, żeby
Jak dobijecie 5 łapeczek w górę, to wtedy zagramy z największym spocuchem.
Nie no, 10 trzeba zwiększyć próg, żeby nie było tak łatwo.
10.
No tak.
No to 10 łapek w górę i wtedy zagramy z największym spocuchem. Jezu, fajna, fajna mapa na Telebridge'a.
O, widzisz tam tych żółtych? Dobra, dawaj, dobra.
Ale widzowie, jest taki problem, że ja Telebridge'a umiem tylko na makrze. Więc to już się przyznaję. Kiedyś używałem makra. Spadł! Nie spadł!
Powiedz, że ich zabiłeś. Powiedz, że go
Nie, nie zabiłem, nie zabiłem. Straciłem materiały na łóżko. Straciłem materiały na łóżko.
Ja pierdzielę, po co ty te łóżko budujesz? My od razu musimy na nich lecieć też, prawda?
Cicho, buduję. Ten.
No co to ma być? Jaki na nas jest fokus? Frajerze, głupi ty! Taki mądry byłeś, a teraz uciekasz i co? O, kolegę wezwał! Nie no, kuźwa! 3 złota.
Zabiłem.
Ciota. Ja pierdzielę! Jakby to była stream snajpa.
Ała, no i ginę. Musisz mnie chronić. Bo ja zginę inaczej.
No oni chcą nam beda rozwalić za wszelkie. No patrz jaki... Nie. Zaje fajnie.
No, pomóż mi, tam bo ja...
Taki mądry kurna! Ty też?
O dobra. Mogę złoto? Bo ja mam totalnego loła.
Da, kup serefa. Jest od razu i uciekamy z tej meliny. Tylko nie wiem, czy zdążymy.
Ja im nie dam za wygraną.
Nie, nie atakuj nich, nie mamy nic. Kuźwa. Nie. Uciekaj. Buduje się do mnie.
Frajerzy. Rozwaliłem łóżko.
<laughs> Jest jeden problem. Ich jest dwóch, ja sam.
Biegnę. Cze. Musisz wytrzymać. Ja już tam biegnę. Wytrzymaj, proszę. Biegnę tam.
Nie! Nie!
Biegnę.
Nie! No co ja to ma być?
Nie!
<laughs> Ja widziałem.
Czemu to?
No to widzowie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i w następnym odcinku też będą Bedwarsy, tylko że z największym spocuchem, którego znam z Bedwars.
O ile zostawicie tyle łapek w górę i napiszcie jakieś ciekawe tipy, porady, jak chcecie.
Dobra, to by było wszystko. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.
Mhm. Na pewno poćwiczymy jeszcze. Dobra, siema.